No tu jest kurwny zerk i to nie jest Ascension.
No i taki T2, T3?
T3.
Trójka.
T3.
No.
No dobra.
Tam raz dla nas. Jakaś T1 od SE.
To po kolei, najpierw Ascension.
To są Smurfing Monkeys, to są te Nie widać procentów na razie,
Ile mają procent?
Nie mam procentów, okej.
Ale są na mapie na pewno, bo tu heavy macka od nich jedzie.
Mhm.
Dobra, stańcie gdzieś na tym brodzie, ja sobie zeskautuję.
To są Crabshordy.
Nie dajcie się sklapować.
Mają 6%, 6% mają.
To podejmowable. I Crabshordy 6%, okej.
Ascension na plecy im wejdzie i git.
To
Dogadajcie się wszyscy na szybko z tymi.
Wejdźcie na plecy, kurwa.
Dobra. Na garba. Kurde, że Dismonta na tym kaskim zaraz nie dostał.
O, to jest problem. Podjechać do ciebie?
Nie, spokojnie, spokojnie.
Deathmatch.
Egzekucjoner jest... A, z polimorfów. Dobra, Krabs, jedźcie na mnie od SW, tym mostkiem od SW sobie przejedźcie.
Zocha jakby co, tu jest Zocha jakby
Bo tu są zdismontowani, na N biegną, no źle jedziecie. Czemu wy próbujecie być mądrzejsi? Mówię wam do SW na ten mostek. Wy się pchacie nie wiadomo gdzie. No są Krabshordy na 6%. I trochę ich jest, ale damy radę, co? Chodźcie na mnie.
Smurfing Monksami.
Fuda zjedźcie.
A tak, przepalimy się.
Szachmady szachmady też nas skautują.
Patrzcie, gdzie ja jestem, oznaczony koronką. Mówisz?
Że szachmady skautują też.
Dobra. Rozpreduj, nie wchodźcie wszyscy na one manie przy tej skale, przepalcie się. Jedźcie w stronę tych Crabshordów. Od Enki wejdziemy trochę bardziej. Tutaj są za ciasne czołgi, trzeba bardziej trochę do Enki przejść. Patrzcie, gdzie ja stoję, nie zostawajcie z tyłu, nie zostawajcie z tyłu. Główny ich koler jest oznaczony, jest na środku. Damy im sprężyć i w nich wejdziemy. Uwaga, próbuję sprężać. Wszystkie depki, dobre depki i będziemy kontrować na SE. Chodźcie głęboko na SE za 5, 4, 3, 2, 1, teraz, patrz, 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 całe party. Zabijcie ich. Full wipe, kurde. Dobra, odleczcie mnie i zajeżdżajcie healerami. Musicie zajeżdżać melasami, zajeżdżajcie melasami. Uważajcie, wchodzi zaraz cooldown. Spread out, spread out, będą szukać klapa. Ich tank patrzy i wchodzą na outpost, tank patrzy gdzieś na nas. Dobra, tank stoi na mnie, tank stoi na mnie. Będę sprężał W, jesteście ready? Głęboko W za 3, 2, 1, teraz, patrz na W, na W.
Dobra, zdefowali to, będą kontrować od razu. Rozpredujcie się, będą kontrować. Będą kontrować. Uwaga, uwaga, nie widzę ich main tanka. Ich main tank W klapuje, W, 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 W. Super dewki, super dewki. Dobra, ładnie, ładnie. I szukajcie im healerów i zajeżdżajcie. Szukajcie healerów i zajeżdżajcie.
Seksual, coś tam to healer.
Dobra, podejdźcie do W, podejdźcie do W. Za 5 sekund będę sprężał głęboko SW, bardzo głęboko SW. Za 5, 4, 3, 2, 1, teraz, patrz, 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 SW, SW, SW. Po GRK nie wypłaćcie i zajedźcie im. Po GRK nie wypłaćcie i zajedźcie. Uwaga, bo ich main tank ma sprężarę, będzie was sprężał gdzieś na środku. Albo do SW będą was puszować. Chodźcie do SW, chodźcie do SW za nimi, chodźcie, uwaga, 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 patrzą, patrzą, szukają, szukają klapa. Ich main tank patrzy SW, spręża SW, spręża SK, głęboko SK. Super, super, dobra, dobra, dobra. I za 5. Okej, chodźcie głęboko do SW, głęboko do SW, w stronę mostu i będę sprężał za 5, 4, 3, 2, 1, teraz, patrz, całe party, teraz przejdź, nice, super. Dobra, i teraz zajeżdżajcie, zajeżdżajcie, oni mogą jeszcze odwrócić. Plety nic nam nie powinny zrobić. Plety nic nie powinny nam zrobić, tylko mogą obrócić na moście, uważajcie. Uważajcie, bo mają cedeki. Wchodzą im cedeki. I jak jesteście na moście, pijcie respoty, pijcie respoty, ich main tank patrzy, będą odwracają, próbują odwracać. Dobra, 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 super dewki i będziemy kontrolować na most. Za 5, 4, 3, 2, 1, teraz, teraz, full na most, full na most. Teście, proszę. Dobra, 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 to już się zaraz skończy.
Mamy plecy od pleców.
Plecy, dobra, dobra, dobra.
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
Ich dużo. Dobra, rozpredujcie się, za 10 sekund mamy kolejny cooldown, to już się skończy wszystko. Oni puszują do NW. Próbujcie ich zatrzymywać tankami, ile możecie. Sprężę głęboko za mostem na NC. 5, 4, 3, 2, main tank jest do zabicia. Cinajcie wszystko. Nice, udało się. 2 minuty do outpostu, nie mamy czasu do stracenia. Zabijcie tych, których macie dookoła siebie i podjeżdżamy na outpost.
6, a już
6 Szawaks mi ucieka tu.
Tu na pingu jeszcze tank.
Zobacz. Chodźcie na outpost, bo za 2 minuty się.
Fajna.
Dobra,
Ej, tu są ja.